E, witam. Dzisiaj tak e, niecodziennie, bo trening będzie w domu. Miałem mało czasu, nie dam rady na siłownię pójść. Mam dwa hantle dziesięciokilowe, mogę jakoś trochę zwiększyć obciążenia nim, więc staram, po prostu zrobię trening, żeby był jakikolwiek. Aktywność będzie, ruchy będą podobne w teorii, tylko obciążenie będzie inne kompletnie, no i przepracuję te części ciała, co robię na normalnym treningu. O i dzisiaj dzień pull, więc będzie jednoduszny na, na początku, martwy, i później jakoś tam nagram i zobaczycie. No, miałem w ogóle nie trenować dzisiaj, ale musi być jakaś aktywność, plus mam hantle jakikolwiek w domu. Ale się ciężej robi tymi hantlami, bo to w dwóch rękach się trzyma, plus one są gigantyczne. I w sumie gówno widać, ale już dokończę serię na nagraniu. Ale naprawdę, za może dwa odcinki, nie jestem pewny, czy za trzy będzie o wiele lepsza jakość nagrań. Ja się nie mogę doczekać, będzie tak łatwiej nagrywać i w ogóle, że będzie zajebiście. Oparty o jeżdżący fotel. No ale trudno, chcę to chociaż nagrać, chcę to, tą serię.
Dobra. Dokończę drugą rękę. I dwie takie serie i kolejne ćwiczenie. Dobra, teraz zwykłe uginanie. Jak na wyciągu tak robię, no to teraz zrobię normalnie hantlami. Uff, to chyba po dziesięć kilo mają. O kurde, ciężko. Ty, powiem, że ciężko, tak szczerze. Ty, porównywanie do wyciągu, ja robię czterdziestkę tam. No a tam są dwa sznurki, więc bierze się wtedy połowę szafy. <laughs> Więc porównywalnie. O. Dobra, chyba osiem zrobiłem. Uff. Ty, no nieźle. Nie, ale jest tak gorąco, totalnie nieporównywalne, jeśli chodzi o siłownię, bo tam jest klima i tak dalej. A już w domu jest tak mi ciepło, okno otwarte, nic nie daje praktycznie. Jeszcze takie jedna seria, bo robię już po dwie. E, później będzie e, Zottman Curls. E, no i później Russian Twist na brzuch. Też sobie użyję hantelkę albo po prostu wezmę dwa talerze z tych hantelki do ręki. Będę tak robił. No. Więc zapewne pokażę jeszcze Zottman Curls i w sumie to tyle będzie. Dobra. Jak mówiłem, tak to robię. To będzie na pewno za duży ciężar, więc go zmniejszę w kolejnej serii. Ale dobra. Spróbuję. Ach. Wielkie balony. A to tylko chyba dziesięć kilo? No tak, dziesięć kilo. O kurde. O.
Ech, nie wiem, co zrobiłem. Dobra, jeszcze taka jedna seria. I brzuch. I w sumie to tyle. Więc nie będę przedłużał. Krótki zapewne będzie odcinek, jak to od kilku dni jest. Są krótkie. Zapewne będzie gównianie wyglądał. E, bo no ujęcia z dupy, no przyznam się, z, z dupy ujęcia. No ale żeby coś było, żeby było co innego trochę niż e, no treningi takie normalne na siłowni. To teraz jest trening w domu. Obywa, fajnie, że mam te hantle. No, mógłbym zrobić kalisteniczny trening, pompki i tak dalej z podwyższeniem, ale no wczoraj był push, więc tak naprawdę zrobiłbym podciąganie na pullu, australijskie lub zwykłe, ale nie dość, że nie mam drążka, to nie mam gdzie chwycić się, żeby zrobić australijskie podciągania, a więcej ćwiczeń na plecy naprawdę nie ma, jeśli chodzi o masę własnego ciała. Albo nie pamiętam w tym momencie. No, więc ja się z wami żegnam i do następnego odcinka. I to zapewne będzie trening push albo coś innego. Z-, z-, zastanowię się, e, bo są jeszcze plany na różne e, odcinki ciekawe. W sensie ciekawe. No i różnorodne niż sama siłka. No więc się z wami żegnam. Siemanko.